Wegańskie,
Aún así, y por conseguí mi corazón
keto, low carb, bezglutenowe
no quiero a nadie más.
placki tortilla do wrapów. Czy jest to możliwe z użyciem tylko dwóch składników? Uwaga! Z tego przepisu wychodzą 3 placki. Na końcu podaję kaloryczność, węglowodany netto i białko. Placki składają się z dwóch składników i jest to siemię lniane i wrzątek. Możecie użyć zmielonego siemienia lnianego albo zmielić je sobie w domu i tą opcję polecam. Zacznę od odważenia 100 gramów siemienia. Mielę je w Thermomixie i ustawiam obroty 10 i czas to 1 minuta. Po tym czasie mamy mąkę z siemienia lnianego. Ściągnę wszystko w dół, żeby się później ładnie połączyło z wodą. Takie zmielone siemię lniane jest też świetnym sposobem na to, aby zagęścić sosy. Bo jeśli jesteście na diecie bezglutenowej albo wegańskiej, gdzie nie zagęścicie swojego sosu śmietaną, żółtkiem czy mąką, to można wsypać łyżeczkę lub nawet trochę mniej siemienia lnianego. Należy jednak uważać, żeby nie przesadzić, żeby nie zrobić kisielu. A teraz odważam drugi składnik, czyli 150 gramów wrzątku. Te dwa składniki wystarczą, żeby przygotować takie wrapy, ale jeśli lubicie, możecie dodać tutaj ulubione przyprawy. Ja dodam troszeczkę soli, troszeczkę kuminu i papryki ostrej. Możecie dodać to, co najbardziej lubicie. Ustawiam mieszanie, czyli 20 sekund. Obroty 3. Oczywiście możecie przygotować to też bez Thermomixa. Jeśli w blenderze możecie zmielić tak ziarna na mąkę i dodać do nich wrzątek, wymieszać. A teraz pozostawimy taką mieszankę na około 15-20 minut, tak aby ostygła. Musieliśmy zalać tą mąkę właśnie wrzątkiem, ze względu na to, że jakbyśmy zalali zimną wodą, to ciasto by było cały czas zbyt lepiące i nie dałoby rady w ogóle przetransportować go w formie placku na patelnię. Do uformowania placka potrzebne nam będą dwa arkusze papieru do pieczenia, oliwa i wałek. Wyciągam ostudzoną masę. Drugi arkusz lekko skropię oliwą, żeby ciasto mi nie przywarło do niego.
1/3 masy przekładam na naoliwiony papier do pieczenia. Przykrywam drugim i za pomocą wałka ukształtuję placek jak do tortilli. Delikatnie ściągam papier do pieczenia, który znajduje się na górze. O, super odchodzi. I ten placek wyląduje teraz na rozgrzanej patelni. Lekko naoliwiona patelnia, średni ogień i kładziemy placki. Na patelnię kładę od razu ciasto z papierem i później lekko go odrywam. 4 minuty z jednej strony, przewracamy i kolejne dwie na drugiej stronie. Gotowego wrapa wyciągam na talerz i teraz czas na Wasze ulubione dodatki. Dodaję 2 łyżki jogurtu kokosowego. Na to ostry sos, koperek, ogórek, papryka i awokado.
Aún así, y por fin te conseguí. Y ahora en mi corazón tú estás. Y ya no quiero a nadie más. Contigo bien quiero pasarla. Mamacita, vámonos de fiesta. Y ahora en mi corazón tú estás. Y ya no quiero a nadie.
Nie zapomnij o łapce w górę i subskrypcji. Jeden placek ma 175 kalorii, 7 gramów białka i 0,2 węglowodanów. Napisz w komentarzu, czy wypróbujesz ten przepis. Jeśli jesteś zainteresowany urządzeniem Thermomix, możesz mnie znaleźć na mediach społecznościowych Instagram, Facebook i TikTok lub napisać czy zadzwonić pod numer telefonu. Do zobaczenia w kolejnym odcinku!